Cześć chłopaki. Dzisiaj Wam pokażę coś, jeżeli jesteście zainteresowani. Coś takiego jak zarabianie pasywne. Koparki Bitcoina. Firma istnieje od dwa tysiące siedemnastego roku, także myślę, że będzie ostro. Wchodzę w to i będę Wam pokazywał, e, jakie są możliwości i co, co robić po kolei. Jeżeli jesteś zainteresowany, niedługo pojawi się filmik, a już teraz poniżej dam Wam linka do zarejestrowania się i dostaniesz też bonusy. Na start jest kopareczka, która Ci za darmo będzie kopała już. Koparka bonusowa, którą dostaniecie po rejestracji, będzie kopała przez około chyba dwa tygodnie za darmo. Oczywiście w międzyczasie możesz sobie dokupić swoje koparki i będzie to zwiększało Twój dochód pasywny. Już chyba jest od trzydziestu dolarów. Także nie są to duże pieniądze, a możliwości duże. Także zasada numer jeden. Pierdol co myślą inni. Zacznij działać, zacznij zarabiać pasywnie. Linki poniżej i oczekuj na nowe informacje. Ja myślę, że dzisiaj na pewno puszczę jakiś film, jak to w ogóle zaczynamy działać z tym wszystkim. Na razie.